Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Jakiś czas mnie nie było. Było to spowodowane kontuzją i chorobą. Troszkę sobie przesiliłem barki ciężarami. Dlatego też czuję, że będę odchodził od większych ciężarów. Yy, Hantle tak samo właśnie z dużym obciążeniem robiłem, czterdzieści dwa kilo. Za dużo, za dużo. Przesilone barki, bolały mnie. Od dipów tak samo. Duże obciążenie, pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo, to jest dla mnie za dużo już. I będę pomalutku odchodził od, od takich większych ciężarów i stosował właśnie mniejsze, a więcej powtórzeń. W ogóle w tym roku chcę robić treningi bardziej już pod ilości powtórzeń z masą ciała albo takim niedużym obciążeniem. Chcę takie robić rekordy. No i pomalutku wracam po tej przerwie do formy. I dzisiaj tak króciutko chciałem pokazać, na co mnie w tej chwili stać. Obciążenie dziesięć kilo, drążek pod chwytem. Zobaczymy, ile wejdzie powtórzeń. Mój rekord ogólnie to jest piętnaście, ale oczywiście jak byłem w bardzo dobrej formie. No zobaczymy. No weszło trzynaście powtórzeń. To chyba tragedii nie ma. Powiem tylko, że bardzo waga mi poszła. Także między świętami ważyłem nawet siedemdziesiąt siedem kilo. To był to rekord, można powiedzieć. Jeszcze nigdy tak dużo nie ważyłem. W tej chwili siedemdziesiąt pięć, ale mam plan zejść poniżej siedemdziesięciu kilo. Nawet sześćdziesiąt osiem, siedem. No, myślę, że znacznie poprawię wyniki, że to mi pomoże. Także też trzymajcie za mnie kciuki i obserwujcie, czy będą postępy. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, progresu, a przede wszystkim zdrowia. Cześć!